Rozpoczął się długo wyczekiwany remont ulicy Rzemieślniczej. No, remont na całej jej tak naprawdę długości, wraz z budową nowego chodnika, z budową ścieżki rowerowej, z budową całego oświetlenia na tej ulicy oraz z budową parkingów, które towarzyszą tej ulicy. Wiemy, jest to ulica, przy której znajduje się cmentarz komunalny, więc te parkingi również są niezbędne. No i oczywiście wymiana całej nawierzchni asfaltowej od ulicy Chrzanowskiego w Kosakowie niemalże do skrzyżowania z ulicą Wojewódzką. No liczymy na to, że uda się remont, jeżeli nie wyskoczą żadne nieprzewidziane okoliczności, uda się taki remont zakończyć gdzieś po 3, być może 4 miesiącach. Ulica, tak jak wspomniałem, w Kosakowie z ulicą Chrzanowskiego łączyć się będzie z istniejącym skrzyżowaniem, też nowym, bo wybudowanym 2 lata temu. A tutaj, jeśli chodzi o stronę od ulicy Wojewódzkiej, no to nie, tam żadnego skrzyżowania nowego nie będzie, ronda niestety również nie będzie. Myślę, że to gdzieś w kolejnej perspektywie, gdzieś tam w najbliższej przyszłości uda się to rondo w końcu wybudować, bo wiemy, jak bardzo ono jest tam potrzebne. Jest to bardzo niebezpieczne, takie newralgiczne skrzyżowanie, no ale to niestety nie przy okazji tego remontu jeszcze.